Tu zastępczyni rozdała Państwa pismo skargi na przewodniczącego, a ja jeszcze odczytam, bo dostałem ten wyrok, odczytam wyrok sądu administracyjnego. Doręczenie odpisu wyroku w wykonaniu zarządzenia z dnia 2 marca 2017 roku Sekretariat Wojewódzki Sądu Administracyjnego doręcza organowi administracji odpis wyroku wraz z uzasadnieniem z dnia 17 lutego 2017 roku wydanego na posiedzeniu niejawnym w trybie uproszczonym. Wyrok w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej z 17 lutego 2017 roku Wojewódzki Sąd Administracyjny w Warszawie w składzie następującym: przewodniczący sędzia Iwona Owsińska-Gwiazda, sędziowie Renata Nawrot i sędzia Marek Wrończyk. Po rozpoznaniu na posiedzeniu niejawnym w Radomiu w trybie uproszczonym w dniu 17 lutego 2017 roku sprawy ze skargi Andrzeja Flakiewicza na bezczynność wójta gminy Magnuszew w wydaniu decyzji w sprawie rozgraniczenia nieruchomości. Punkt pierwszy. Zobowiązuję wójta gminy Magnuszew do rozpatrzenia wniosku Andrzeja Flakiewicza z dnia 18 marca 2011 roku sprecyzowanych wnioskami z 12 stycznia 2012 roku oraz 18 stycznia 2016 roku z 9 czerwca 2016 roku w sprawie rozgraniczenia nieruchomości w terminie 30 dni od daty doręczenia prawomocnego wyroku wraz z aktami sprawy. Punkt drugi. Stwierdza, że wójt gminy Magnuszew dopuścił się bezczynności. Punkt trzeci. Stwierdza, że bezczynność wójta gminy Magnuszew miała miejsce z rażącymi naruszeniami prawa. Punkt czwarty. Wymierza wójtowi gminy Magnuszew grzywnę w wysokości 5000 zł. Zasądza od wójta gminy Magnuszew na rzecz skarżącego kwotę 100 zł tytułem zwrotu kosztów postępowania. Uzasadnienie. Przedmiotem rozpoznania w niniejszej sprawie jest skarga Andrzeja Flakiewicza na bezczynność wójta gminy w wydaniu decyzji w sprawie rozgraniczenia nieruchomości. Skarga została złożona w następującym stanie faktycznym sprawy. Pisem z 18 marca 2011 roku. Data wpływu do organu. Andrzej Flakiewicz, zwany dalej wójt organ, w trybie artykułu dalej skarżący wnioskodawca zwrócił się do wójta gminy Magnuszew, zwany dalej wójt organ, w trybie artykułu 30 ustawy pierwszej w związku z artykułem 29 ustawy 3 ustawy z dnia 17 maja 1989 Prawo geodezyjne i kartograficzne o rozgraniczeniu w sposób trwały jego działek numer 122, 123, 124 i 125 położonych we wsi Wysadu, gmina Magnuszew do drogi gminnej, z którą działki te graniczą od strony południowej. Pismem z 12 stycznia 2012 roku.
Odwołując się do wcześniejszego wniosku, domagał się trwałego rozgraniczenia drogi od jego nieruchomości. Kolejnym pismem z 18 stycznia 2016 roku wnioskodawca po raz trzeci wniósł o rozgraniczenie geodezyjnej drogi gminnej znajdującej się na działkach nr 245, 150, 129, 196 położonych we wsi Aleksandrów od jego działek. W dniu 9 czerwca 2016 roku skarżący wniósł o wszczęcie postępowania i rozstrzygnięcie w sprawie przywrócenia do stanu zgodnego z prawem drogi gminnej w obrębie działki 149/3 poprzez usunięcie samowolnie postawionego ogrodzenia posesji w pasie drogowym o szerokości ponad 2 metrów. Pismem 6 czerwca 2016 roku wójt poinformował wnioskodawcę o wyznaczeniu na 23 czerwca 2016 spotkania w celu zawarcia ugody. W dniu 5 lipca 2016 roku skarżący złożył do Samorządowego Kolegium Odwoławczego w Radomiu zażalenie na bezczynność i przewlekłe prowadzenie przez wójta postępowania w sprawie rozgraniczenia jego działek od drogi publicznej.
Wrócę do tego jeszcze
Postanowieniem znak kolegium z sierpnia 2016 roku kolegium za zasadne uznało zażalenie skarżącego do niezałatwienia sprawy rozgraniczenia nieruchomości w terminie i przewlekłego jego prowadzenia oraz wyznaczyło wójtowi dodatkowy termin załatwienia sprawy do 30 października 2016 roku. Proszę Państwa, tu jest dużo czytania, to jest tu jest w sekretariacie i proszę Państwa, to jest z Rady zainteresowany, proszę to pismo do końca uzasadnienie odczytać.
Wyrok powinien być opublikowany. Się.
Konsensus został przeczytany.
Będzie u Pani.
Wstępno.